Mieszkam, panie Rafale Trzaskowski, niedaleko. Także droga nie będzie długa. Ja
Как ты живешь?
nigdy nie walczyłam o swoje prawa. Ja je po prostu od początku egzekwowałam. I w trzydziestym, w osiemdziesiątym dziewiątym roku powiem, że był to moment ekstremalny, ponieważ moje życie przewróciło się. <laughs> No właśnie. Przewróciłam go raz w osiemdziesiątym, w pięćdziesiątym siódmym i <laughs> tak jakby trójkąt przewró-, przewra-, przewrócić trójkąt i postawić go na czubku.
Jakie? A kleń!
I tylko ten ruch, no to było może jeden dzień, parę godzin, czy nawet jedną godzinę. Obróciłam się dookoła siebie i wykroiłam się z rzeczywistości, która była rzeczywistością, którą pan dzisiaj z powrotem wprowadza do mojego domu. Próbuje pan wprowadzić. Potrzeba panu aż dziesięciu milionów ludzi, żeby to wykonać. Natomiast ja miałam jeden rok i zrobiłam porządek z trzema osobami, które, które próbowały, które próbowały zmusić mnie do sprzątania ich śmieci. To nie były moje śmieci, bo teraz tak to już mogę powiedzieć.